Dzień dobry, tu Albert Świdziński, witamy w Strategy and Future. Zachęcam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka Weekly Brief w wersji audio, czyli podsumowania najważniejszych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Zacznijmy i właściwie skończymy też na Chinach od tego, jak wygląda rozbudowa sieci pięć G w państwie środka, bowiem jak informował w ostatni czwartek hongkoński dziennik South China Morning Post, pomiędzy marcem a czerwcem bieżącego roku Chiny zainwest- zainstalowały sześćset tysięcy nowych stacji bazowych pięć G. Mówimy o trzech miesiącach, o drugim kwartale bieżącego roku. A South China Morning Post zestawia tę informację z danymi dotyczącymi tego, ile stacji bazowych pięć G zainstalowały Stany Zjednoczone w okresie pomiędzy dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, stwierdzając, że było ich łącznie sto tysięcy, czyli sześć razy mniej niż tyle, ile Chiny stworzyły w trzy miesiące. Dodajmy, że Chiny plan wybudowania do końca roku, jak zakładano początkowo, do końca bieżącego roku, sześciuset tysięcy stacji bazowych pięć G ogłosiły podczas marcowej sesji Ogólnochińskiego Zgromadzenia Przedstawicieli Ludowych. Ten cel został ogłoszony przez tamtejszego ministra przemysłu i technologii informacyjnych. Z jego wypowiedzi, której udzielił, czy z jego wystąpienia podczas O Z P L, dowiedzieliśmy się również, że na koniec dwudziestego drugiego roku dwadzieścia, ponad dwadzieścia jeden procent stacji bazowych w Chinach obsługiwało sieć pięć G, zaś do końca czerwca roku bieżącego, to wiemy już z artykułu South China Morning Post, w Chinach postawiono łącznie niemal trzy miliony stacji bazowych obsługujących sieć piątej generacji. A jakkolwiek jest to imponujący wynik, warto zwrócić uwagę na kwestię taką, że dane przedstawiane przez South China Morning Post nie są do końca wymierne i porównywalne. Pamiętajmy, że okres pomiędzy dwa tysiące dziewiętnastym a dwudziestym pierwszym rokiem to dopiero początkowe sta- stadia adaptacji sieci pięć G na świecie. Można więc zakładać, że od początku dwudziestego drugiego roku do teraz tempo instalowania stacji bazowych sieci pięć G w U S A raczej przyspieszyło niż zmalało. Przy czym trzeba przyznać, że w żaden sposób nie zmienia to faktu, że Chiny pos-, posiadają w tym aspekcie kolosalną przewagę nad Stanami Zjednoczonymi. Drugim aspektem, na który warto zwrócić uwagę, to wypowiedź cytowanego przez Sha-, South China Morning Post urzędnika Ministerstwa, e, Informacji i Technologii, który stwierdził, że dla Chin pięć G jest istotne w kontekście inteligentnego przemysłu, a nie szybszego ściągania filmików z internetu. Zdaniem tegoż urzędnika w Chinach powstało wiele inteligentnych fabryk i zakładów, a ich produktywność miała wzrosnąć w wyniku zainstalowania sieci pięć G o trzydzieści procent. Proces produkcji w tych zakładach miał się skrócić średnio o ponad dwadzieścia procent, wydajność miała wzrosnąć o trz-, ponad trzydzieści cztery procent, a odsetek wadliwych produktów spaść o ponad dwadzieścia siedem procent. W ponad stu miastach i ponad tysiąca parków przemysłowych sieć pięć G pomaga, zdaniem wspomnianego urzędnika, setkom tysięcy chińskich przedsiębiorstw poprawić swoją konkurencyjność na globalnych rynkach. I to jest tak naprawdę moim zdaniem najistotniejsza informacja wynikająca z artykułu South China Morning Post. W przeciwieństwie do, do Zachodu, gdzie tak naprawdę brakuje pomysłu na wykorzystanie sieci pięć G w sposób inny niż miało to miejsce z sieciami cztery G, a więc w gruncie rzeczy do konsumowania rozrywki przez indywidualnych klientów. Chiny myślą o technologii pięć G mniej jako o narzędziu pozwalającym oglądać TikToka, Netflixa czy YouTube w cztery K, a nie tysiąc osiemdziesiąt p, a bardziej jako elemencie składowym czwartej rewolucji przemysłowej, mającej dać Chińczykom to, co tak naprawdę w gospodarce najważniejsze, czyli wyższą produktywność. Co jeszcze bardziej niepokojące, mimo że Chiny otwarcie komunikują, do czego zamierzają wykorzystać pięć G, nie wydaje się, aby ktokolwiek na Zachodzie myślał o kopiowaniu tych pomysłów albo nawet stworzeniu własnych. Pozostańmy przy temacie wysokich technologii. W ubiegłym tygodniu tajwański producent mikroprocesorów T S M C, czyli Taiwan Semiconductor Manufacturing Corporation, informował, że o rok opóźnione zostanie otwarcie jego powstającej w amerykańskim stanie Arizona fabryki mikroprocesorów. Podczas prezentacji wyników finansowych firmy za drugi kwartał dwudziestego trzeciego roku prezes T S M C wyjaśnił inwestorom, że przyczyną opóźnienia są problemy ze znalezieniem wystarczającej liczby inżynierów z doświadczeniem i wiedzą pozwalającymi na pracę przy projekcie tak złożonym, jakim jest budowa fabryki mikroprocesorów. Zdaniem Nikkei Asia oznacza to, że do Ameryki wys-, że do Ameryki wysłana zostanie pięciusetosobowa grupa zadaniowa, która złożona jest z tajwańskich inżynierów pracujących dla T S M C. E, mimo to otwarcie fabu, mimo tego zastrzyku siły roboczej z Tajwanu, e, otwarcie fabu zostało przeniesione z roku dwudziestego czwartego na dwudziesty piąty. Dodajmy, że w Arizonie powstać mają dwa faby, dwie fabryki T S M C.
z których jeden produkować ma mikrochipy w technologii cztery nanometry i to właśnie jego otwarcie przeniesiono, oraz drugi, w którym powstawać mają jeszcze bardziej zaawansowane technologicznie chipy w technologii trzech nanometrów. Ten ostatni ma zostać uruchomiony w roku dwudziestym szóstym, o ile rzecz jasna wszystko pójdzie zgodnie z planem. Ta informacja może służyć za podkreślenie kolejnego problemu, który mają Stany Zjednoczone w rywalizacji technologicznej z Chinami, a mianowicie problemu z wykształconą siłą roboczą, z, z odpowiednią ilością inżynierów, e, ludzi zajmujących się technologią. E, po raz kolejny, w sta-, według danych przywoływanych często przez Davida Goldmana, w Chinach około trzydzieści procent, o ile dobrze pamiętam, absolwentów uczelni wyższych, e, kończy studia na kierunkach technicznych. W Stanach jest to kilka procent, mniej, mniej, zdecydowanie mniej niż dwucyfrowa liczba. Więc Stany Zjednoczone mają, jeżeli chcą skutecznie rywalizować z Chinami, to będą musiały podjąć bardzo ambitne i bardzo głębokie, nie sprowadzające się tylko do dorzucania pieniędzy, jak ma to miejsce obecnie, program, e, prowadzenia skutecznej polityki przemysłowej. Skoro już o Chinach i o Stanach Zjednoczonych mowa, warto odnotować, że niezmiennie trwa wzmożenie dyplomatyczne na linii Pekin-Waszyngton. Po czerwcowej wizycie Antoniego Blinkena, czyli sekretarza stanu U S A, oraz lipcowej, o ile dobrze pamiętam, Janet Yellen, e, która jest sekretarzem skarbu U S A, e, do Pekinu przybył wysłannik prezydenta Stanów Zjednoczonych do spraw klimatu John Kerry. Zwyczajowo w trudnych, coraz trudniejszych relacjach Stanów Zjednoczonych i Chin przyjmowało się, że klimat to najprostszy i najbardziej rokujący w kontaktach pomiędzy U S A a Chinami temat. I miała to być jedna z tych płaszczyzn, na których Pekin postrzegany jest przez Zachód nie jako konkurent czy rywal, ale jako partner. Taka była przynajmniej optyka Stanów Zjednoczonych. Chiny bowiem zdają się stać na stanowisku, że nie jest dopuszczalne podejmowanie przez U S A współpracy w dziedzinie przeciwdziałania zmianom klimatu przy jednoczesnym prowadzeniu rywalizacji technologicznej czy gospodarczej. Chiny nie zgadzają się na taki wielowymiarowy, wielopłaszczyznowy sposób postrzegania ich przez Zachód, jako, co dopuszcza postrzeganie ich w pewnych aspektach jako, jako rywala, tylko uważają, że relacje pomiędzy Chinami a Stanami, Chinami a częściami Zachodu przynajmniej, powinny być postrzegane w sposób holistyczny. Co do oczekiwań Kerry'ego, warto wspomnieć, że zdaniem tego polityka bliska współpraca Chin i U S A miałaby sprawić, że za ich przykładem poszłaby reszta świata. Jednocześnie Kerry dodał, że osiągnięcie nici porozumienia na płaszczyźnie przeciwdziałania zmianom klimatu Pozwoliłoby też na ograniczenie wrażenia napiętej rywalizacji, to jest cytat, która może doprowadzić do pomyłek, które z kolei mogą doprowadzić do tego, że znajdziemy się w miejscu, w którym nie chcemy się znaleźć. Innymi słowy, Kerry, podobnie jak a, również Blinken czy Yellen, e, wydaje się mieć nadzieję, czy wydaje się sygnalizować nadzieję, że i zawiązanie jakiejś linii porozumienia, czy wznowienie normalnych kontaktów dyplomatycznych pozwoli na ustabilizowanie relacji Chin i Stanów Zjednoczonych, przynajmniej w części aspektów, ale to z kolei może pozwolić na budowanie zaufania w elementach innych. Tak więc proszę wybaczyć mi tą niezręczną analogię, dialog na temat zmian klimatu miałby odgrywać rolę podobną do tej, którą odgrywał w innych epizodach relacji amerykańsko-chińskich ping-pong. A więc pasa transmisyjnego pozwalającego na zbudowanie minimum zaufania i fundamentu, na którym można by wznieść gmach stabilnych i konstruktywnych relacji. Problem polega na tym, że w czasie, kiedy praktykowano dyplomację ping-pongową, prawdziwym fundamentem owej relacji był fakt, że zarówno Pekin, jak i Waszyngton dostrzegały, że można dojść do sytuacji, w której ich interesy staną się zbieżne, a ping-pong był jedynie listkiem figowym i miał służyć ograniczeniu zgorszenia opinii publicznej oraz establishmentu obydwu państw. Teraz niestety interesy, jak się wydaje, Stanów Zjednoczonych i Chin są zasadniczo, strukturalnie sprzeczne, w związku z czym ping-pong może nie pomóc. Um, Natomiast przyznać trzeba, że wizyta Kerry'ego, tak samo jak i poprzednie wizyty amerykańskich oficjeli w Stanach Zjednoczonych, została niemal całkowicie przyćmiona w cyklu medialnym przez wizytę inną. Chiny odwiedził bowiem nie kto inny jak Henry Kissinger, a więc sekretarz Stanów, Stanów Zjednoczonych U S A w administracjach prezydentów Nixona i Forda oraz człowiek, który raczył był być architektem chińsko-amerykańskiego rapprochement, którego elementem była wspomniana wyżej dyplomacja ping-pongowa. Przypomnijmy, że po tym jak chińscy i amerykańscy dyplomaci przeprowadzili ze sobą szereg nieformalnych rozmów, w organizowaniu owych nieformalnych rozmów znaczącą rolę, to w ramach ciekawostki, odgrywała Warszawa. Kissinger potajemnie udał się w lipcu siedemdziesiątego pierwszego roku do Chin. Oficjalnie ówczesny doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Nixona miał przebywać z wizytą w Pakistanie, z którego jednak, udając chorobę, udał się do, do Pekinu.
w którym spotkał się zarówno z ówczesnym premierem H R L Zhou Enlaiem, jak i z Mao. Pół wieku później, niemal dokładnie pół wieku później, w lipcu dwudziestego trzeciego roku, stuletni Kissinger, Kissinger obchodził w tym roku stuletnie urodziny, setne urodziny, po raz kolejny wyruszył do Chin. Zdaniem amerykańskich mediów fakt, że wizyta Kissingera w H R L zbiegła się z tą Kerry'ego, nie był zaplanowany, bowiem wizytę Kissingera miano planować już dwa miesiące temu przed wizytą Blinkena. Wydaje się, że to prawda, że to nie jest tylko oficjalna narracja, tylko rzeczywiście tak było, chociażby dlatego, że z Waszyngtonu, z oficjalnych wypowiedzi amerykańskich urzędników dobiegały takie wyrazy niezadowolenia, że to trochę nie, nie w porządku, że Kissinger miał okazję spotkać się z urzędnikami, z którymi nie udało się spotkać urzędnikom amerykańskim. Waszyngton oficjalnie stwierdził również, że Kissinger przebywał w Pekinie jako osoba prywatna. To, co jest oczywiste, to to, że Kissingera przyjęto w Chinach cieplej niż Blinkena, Yellen czy Kerry'ego. W przeciwieństwie do tych dwóch ostatnich urzędników spotkał się on nie tylko z Wang Yi, ale też, co bardzo istotne, z ministrem obrony H R L Li Shangfu oraz samym Xi Jinpingiem. Spotkanie z Li Shangfu, po raz kolejny z ministrem obrony Chin, jest o tyle istotne, że jest to, chociaż nieformalny, jakiś tam sposób na nawiązanie przez U S A jakichkolwiek kontaktów z przedstawicielem chińskiego establishmentu wojskowego. Przypomnijmy, że spotkać się z Li Shangfu nie udało się przede wszystkim Lloydowi Austinowi, ponieważ Chiny nie są gotowe na wznowienie kontaktów dyplomatycznych i odtworzenie kanałów komunikacji pomiędzy siłami zbrojnymi obydwu państw. Podczas spotkania z Li Shangfu ten ostatni, a nie, przepraszam bardzo, Kissinger miał stwierdzić, że Armia Ludowo-Wyzwoleńcza i amerykańskie siły zbrojne powinny zrobić co w ich mocy, aby rozwinąć pozytywne relacje pomiędzy dwoma krajami w celu utrzymania pokoju i stabilności na świecie. Dzień po spotkaniu z Li Shangfu Kissinger spotkał się z przewodniczącym Xi, który miał oznajmić swemu rozmówcy, że podobnie jak miało to miejsce w czasie ostatniego zbliżenia H R L i U S A w latach siedemdziesiątych, również teraz, teraz cytat, świat znajduje się na rozdrożu, a obie strony muszą podjąć decyzję o dalszej dynamice relacji. Chiny i U S A mogą pomóc sobie nawzajem osiągnąć sukces. Kluczem do tego jest przestrzeganie trzech zasad: wzajemnego szacunku, pokojowej egzystencji i obopólnie korzystnej współpracy, stwierdził przewodniczący Xi, który miał zaapelować również do Kissingera o odegranie konstruktywnej roli w przywróceniu relacji U S A i H R L na właściwe tory.
Jeżeli wierzyć notatce zamieszczonej przez chiński M S Z, Kissinger miał zapewniać swoich rozmówców, że jego zamiarem jest poprawienie stanu relacji dwóch mocarstw. I teraz cytat: wzajemne izolowanie i próba odseparowania się jest nieakceptowalna, zaś U S A nie sprzeniewierzą się wobec polityki jednych Chin. Spekulowano co do celów i przyczyn i, i korzeni wizyty Kissingera. Spekulowano, że jako człowiek cieszący się w Chinach estymą, próbuje szerzej otworzyć kanały komunikacji pomiędzy Pekinem a Waszyngtonem. Nieco bardziej pesymistycznie usposobieni amerykańscy komentatorzy twierdzili jednak, że doradca Nixona pojawił się w Pekinie w celu wybadania, na ile Chiny gotowe są do wojny. Ci z kolei z amerykańskich komentatorów, którzy odznaczają się większą dawką cynizmu w swojej duszy, byli zdania, że Kissinger w gruncie rzeczy e, pojechał tam, bo pojechał do Chin, bo A jest próżny i chce jeszcze raz przed no, nieuchronnie nadciągającym końcem swego żywota poczuć się ważny i istotny. To po pierwsze, a po drugie dlatego, że ym, no, Kissinger założył swoją swego rodzaju firmę lobbyingową, która zajmowała się relacjami z Chinami. I taka wizyta może mu pomóc zarówno w sensie materialnym, jak i prestiżowym. I zgodnie z obietnicą pozostajemy jeszcze na moment przy Chinach, bowiem w ostatnim czasie powraca omawiana w ubiegłotygodniowym, jeżeli dobrze pamiętam, Weekly Brief kwestia wizyty obecnego wiceprezydenta Tajwanu oraz kandydata partii D P P w wyborach prezydenckich na Tajwanie, które odbędą się w styczniu. W każdym razie wizyta owego wiceprezydenta Tajwanu Lai Ching-te, który znany jest niekiedy również pod zwesternizowanym imieniem William Tai w Stanach Zjednoczonych. Lai ma się pojawić w U S A w ramach przesiadki w drodze na zaplanowaną na piętnastego sierpnia inaugurację Santiago Peña, czyli nowego prezydenta Paragwaju. Dodajmy, że Paragwaj jest jednym z dwunastu państw, nie licząc Watykanu, które cały czas uznają Tajwan, uznają dyplomatycznie Tajwan. Już wcześniej było wiadomo, że Chiny są niezadowolone z planów Lai, który uznawany jest przez Pekin za bardziej zdecydowanego zwolennika niepodległości Formozy niż obecna prezydent tego państwa. Chińczycy czy chińscy urzędnicy dawali wyraz temu niezadowoleniu już podczas wizyty w Pekinie Antoniego Blinkena. Natomiast, jak informował w czwartek Reuters, ambasador H R L w U S A, czyli Xie Feng, miał stwierdzić, że w opinii Pekinu powstrzymanie wizyty Lai w U S A jest priorytetem. Jest ona bowiem, to cytat, rzecz jasna, jak szarżujący szary nosorożec. Autor Weekly Brief nie ma niestety tych kwiecistych porównań do zaoferowania słuchaczom.
Jak zaś wiadomo, szary nosorożec, czyli nie tak znowu odległy kuzyn czarnego łabędzia, jest tym rodzajem niosącego za sobą poważne konsekwencje zjawiska lub też wydarzenia, które choć nie jest bardzo trudne do przewidzenia czy do dostrzeżenia, jest ignorowane pomimo pełnej świadomości jego istnienia. For what it's worth, jak mówią Amerykanie, Tajwańczycy są zdania, że wizyta Lai nie powinna nieść żadnego ryzyka. Nie odbiega ona bowiem charakterem od poprzednich wizyt tajwańskich urzędników w U S A, a więc Chińczycy nie powinni wszczynać z tego powodu bujek, jak ujęło tajwańskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Podobnego zdania zdawał się również być Antony Blinken. No ale tyle oficjalna retoryka. Kuluarowe informacje przekazywane przez The Wall Street Journal poznawiają, pozwalają jednak mniemać, że Waszyngton zdaje się być zaniepokojony agresywną retoryką Lai, czyli wiceprezydenta Tajwanu, który podczas niedawnego wystąpienia stwierdził, że Tajwan powinien dążyć do sytuacji, w której jego prezydent będzie mógł wejść do Białego Domu. Wtedy, stwierdził Lai, osiągniemy nasze cele polityczne. Wejść do Białego Domu oznacza rzecz jasna zostać oficjalnie przyjętym jako głowa państwa. E, informacje te warto uzupełnić o czwartkowy artykuł Financial Times, e, którego autorzy twierdzą, że w reakcji na słowa Lai Waszyngton miał zażądać od tajwańskich władz wyjaśnień. Wyjaśnień należy rozumieć jako ostrzeżenie Lai przed wygłaszaniem tego rodzaju stwierdzeń w przyszłości bez konsultacji z U S A. Ale jednocześnie amerykańscy urzędnicy nie mogą pozwolić sobie na wyrażenie niezadowolenia publicznie z obawy o danie przeciwnikom politycznym w U S A amunicji, która może zostać wykorzystana w nadchodzących wyborach prezydenckich. O ile na koniec dnia wizyta Lai w U S A nie będzie najprawdopodobniej szarym nosorożcem, to na podstawie jej wizyty i jego komentarza udzielonego podczas kampanii prezydenckiej na Tajwanie e, oraz reakcji Waszyngtonu na tą wypowiedź można wysnuć wniosek, jak niebezpieczna i niestabilna jest obecnie dynamika relacji Chin i Stanów Zjednoczonych. Strukturalny spór U S A i Chin, percepcja i zaniepokojenie, zaniepokojenie Pekinu, że U S A zamierzają obtańcowywać chińskie czerwone linie i wynikająca z tego niechęć Chin do ustanawiania kanałów komunikacji, panująca atmosfera wzajemnej nieufności oraz wreszcie uwarunkowania polityki wewnętrznej wszystkich trzech państw w gruncie rzeczy, tworzą sytuację, w której destabilizacja o niemożliwych do przewidzenia skali i konsekwencjach może mieć miejsce nawet w rezultacie relatywnie nieistotnych incydentów. Amerykanie chcą mieć tak dużą kontrolę nad eskalacją, jak to tylko możliwe. Nie życzą sobie więc niekonsultowanych z nimi wypowiedzi, takich jak ta, której autorem był wiceprezydent Tajwanu Lai Ching-te.
I kończąc wątek chiński tego tygodniowego Weekly Brief w wersji audio i kończąc również tego tygodniowy Weekly Brief w wersji audio, warto wspomnieć o poniedziałkowym artykule Bloomberga, według którego Biały Dom pod koniec sierpnia zaprezentuje legislację ograniczającą niektórym amerykańskim podmiotom możliwość inwestowania kapitału w Chinach. Czy to w geście wobec Chin, czy to w obliczu sprzeciwu części amerykańskiego sektora prywatnego, czy też wreszcie w wyniku kalkulacji gospodarczych, ostateczny zakres podmio- przedmiotowy tworzonej obecnie legislacji ma być bardziej ograniczony niż pierwotnie zakładano. Jak stwierdziła wspominana już w tym Weekly Brief Janet Yellen, ograniczenia będą stosowane w ograniczony sposób w kilku sektorach, w szczególności mikroprocesorach, komputerach kwantowych oraz sztucznej inteligencji. Nie dotkną one natomiast ani biotechnologii, ani generowania energii. Zdaniem Bloomberga ograniczenia nie będą też dotyczyć inwestycji już prowadzonych w H R L. Dzień wcześniej Yellen stwierdziła, że chociaż Stany Zjednoczone powinny szukać sposobów na deeskalację napięć z Chinami, to Stany nie zamierzają znosić, przynajmniej na razie, ceł nałożonych na chińskie produkty, przede wszystkim dlatego, że Pekin niezmiennie stosuje swoje nieuczciwe praktyki biznesowe. Ambasador H R L w U S A stwierdził w reakcji, że chiński rząd nie może siedzieć z założonymi rękoma, a państwo środka udzieli odpowiedzi na, wypowie- na, wprowadzane przez wa- na wprowadzanie przez Waszyngton kolejnych ograniczeń inwestycyjnych. Te inwestycje, te informacje warto uzupełnić o, o te, które nie są zawarte w ostatnim Weekly Brief, bowiem pojawiły się do, dopiero dzień czy dwa temu, już po opublikowaniu Weekly Brief. Otóż zdaniem części amerykańskich mediów Amerykanie mają rozważać z zniesienie części e, nawet nie ceł, tylko sankcji nałożonych na Chiny, na produkty powstające w prowincji Xinjiang, e, czyli tej prowincji, której, w która jest domino, w której dominującą częścią populacji są Ujgurzy, którzy z kolei e, są ofiarą prześladowań K P C H. W każdym razie Chiny są gotowe, a Stany, przepraszam, są gotowe znieść część tych ograniczeń, jeżeli Chiny wyrażą gotowość na współpracę z nimi e, w sprawie ograniczenia eksportu fentanylu, czyli syntetycznego opioidu, który jest, z tego co pamiętam, główną przyczyną śmierci dla osób pomiędzy osiemnastym a czterdziestym piątym rokiem życia w Stanach Zjednoczonych, a prekursory, do produkcji którego Chiny produkują i eksportują następnie, czy poz-, nie walczą wystarczająco aktywnie, zdaniem U S A, z przemytem tych prekursorów do państw takich jak Meksyk.
W ostatnim Weekly Brief pisaliśmy również o gospodarce państwa środka, która, no, która zdecydowanie nie rozwija się tak, jak na to liczono. Wzrost gospodarczy w ubiegłym e, kwartale, w drugim kwartale bieżącego roku wyniósł sześć przecinek trzy procent w skali rok do roku, czyli relatywnie przyzwoicie, ale warto pamiętać, że sześć przecinek trzy procent w skali rok do roku oznacza, że porównujemy to z drugim kwartałem ubiegłego roku, kiedy Chiny znajdowały się w stanie lockdownów i aktywność gospodarcza w tym państwie była znacznie wytłumiona. Podobnie stopa bezrobocia w Chinach pozostaje bardzo wysoka, szczególnie wśród ludzi młodych, czyli w wieku szesnaście dwadzieścia cztery. Wynosi ona bowiem dwadzieścia jeden przecinek trzy procent. Chiny zdają się dość poważnie podchodzić do spowolnienia gospodarczego, jeżeli nie w oficjalnych komunikatach, to w czynach, bowiem Pekin raz za razem przedstawia kolejne inicjatywy, które mają stymulować chińską gospodarkę do szybszego wzrostu. Pisaliśmy również o tajemniczym zaginięciu ministra spraw zagranicznych H R L Qin Ganga, który zniknął w sposób niewyjaśniony i niewytłumaczony przez pekińskie władze pod koniec czerwca ubiegłego miesiąca, pod koniec czerwca bieżącego roku i do dzisiaj się nie odnalazł. Tu po raz kolejny inna informacja, która nie została zawarta w ostatnim Weekly Brief. E, dosłownie dzień temu, a nagrywam to w środę, e, środę dwudziestego siódmego lipca, dowiedzieliśmy się, że Qin Gang, Qin Gang zostanie zastąpiony na swoim stanowisku przez Wang Yi z przyczyn po raz kolejny niewy-, niewyjaśnionych przez Pekin. E, naj, naj, najczęstsza narracja mówi o tym, że Qin Gang miał zachorować, natomiast nie wyjaśnia to tego, że, nie wyjaśnia to, dlaczego Chiny nie informują, co dokładnie się mu stało, i wymazały ze stron chińskiego M S Z-u część informacji, którą, która zawierała w sobie imię i nazwisko Qin Ganga. Pisaliśmy również o wizycie w Chinach byłego prezydenta Filipin Rodrigo Duterte, który spotkał się podczas wizy-, wi-, podczas pobytu w Pekinie z Xi Jinpingiem. Pisaliśmy również o ucieczce amerykańskiego żołnierza do Korei Północnej i o wszystkich innych wydarzeniach pomiędzy U S A a K R L D, które miały miejsce w ostatnich tygodniach, i o bardzo napiętych relacjach, które panują obecnie pomiędzy tymi państwami, co nie jest nowością, natomiast no zdecydowanie nie ma, nie ma, nie ma dynamiki deeskalacyjnej. Pisaliśmy też o tym, co wydarzyło się na Bliskim Wschodzie, o, o spotkaniu konsultacyjnym liderów państw, które tworzą Radę Krajów Zatoki Perskiej, czyli, Perskiej, czyli Gulf Cooperation Council. Pisaliśmy o Pisaliśmy również o tym, jak rozpoczął się, jak przebiega konflikt, narastający konflikt, czy spór pomiędzy Arabią Saudyjską a Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi i dość poważnymi, e, dość poważnymi oskarżeniami miotanymi przez księcia koronnego e, Arabii Saudyjskiej, czyli Mohammeda ibn Salmana, e, miotanymi wobec Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Pisaliśmy o tym, co wydarzyło się w Turcji, chociażby o, o spotkaniu pomiędzy Recepem Tayyipem Erdoganem a, y, a saudyjskimi e, oficjelami. Pisaliśmy o tym, co dzieje się na Białorusi, o przerzucie żołnierzy, e, najemników walczących w grupie Wagnera. Pisaliśmy o świętej pamięci już umowie zbożowej, która pozwalała na wywóz ukraińskiego zboża przez korytarze stworzone na Morzu Czarnym. Jeżeli jednak chcieliby dowiedzieć się Państwo więcej na temat wszystkich tych informacji, zachęcam do lektury tego tygodniowego Weekly Brief w wersji audio. Dziękuję i do zobaczenia.